Wiesz.
Rozmowa dnia.
Przed mikrofonem Michał Kita, gościem Radia Kielce jest dziś poseł Agata Wojtyszek, pełnomocnik Ostrowieckiego Okręgu Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa serdecznie.
Pani poseł, wczoraj w regionie gościła minister klimatu i środowiska Anna Moskwa, która m.in. w Bodzentynie mówiła o programie Czyste Powietrze. Czy w ciągu ostatnich 5 lat, bo już tyle ten program jest z nami, realnie on wpłynął na zmianę województwa świętokrzyskiego?
No tak, ponad 1 200 000 000 złotych popłynęło do naszych mieszkańców, do indywidualnych gospodarstw domowych celem z wymiany źródła ciepła czy też termomodernizacji domu. To są naprawdę ogromne pieniądze, które poprawiają byt naszym obywatelom, ale przede wszystkim wpływają na ochronę środowiska, na to czyste powietrze, jak sama nazwa programu wskazuje. Wczoraj znowu 30-tysięczna umowa podpisana z mieszkańcem Bodzentyna na maksymalną kwotę dofinansowania, czyli ponad 130 tysięcy złotych. No to pokazuje, że ludzie chcą sięgać po te środki, sięgają i robią to skutecznie. Pani minister podkreślała te pięcioletni okres trwania tego programu. On od tego czasu, od 2018 roku ewaluował, zmieniały się zasady, zmieniał się wniosek. On teraz jest bardzo prosty, przyjazny. W naszym województwie w każdej gminie znajduje się punkt konsultacyjny po to, aby dotrzeć do każdego obywatela. I dzisiaj też sięgamy po sołtysów. No, pomysł, który właśnie wywodzi się z województwa świętokrzyskiego, spodobał się w całej Polsce i myślę, że tym sposobem jeszcze kilka takich spotkań, myślę, że do końca roku na pewno, a może nawet i szybciej, każdy powiat będzie miał za sobą takie spotkanie z sołtysami, gdzie sołtysi otrzymują to minimum wiedzy o czystym powietrzu i drogę, jak do kogo dotrzeć, żeby pomóc mieszkańcom w pozyskiwaniu środków. Bardzo ważny program. Cieszę się też, że pani minister zauważyła nasze województwo, że to właśnie jest jedyne, gdzie 100% gmin jest zaangażowanych w sposób taki czynny w realizację tego programu. Bardzo mało wniosków odrzuconych. No to pokazuje, że działamy dobrze, a mieszkańcy chcą z tego korzystać i korzystają.
Wczoraj minister Anna Moskwa gościła także w Kielcach, gdzie wzięła udział w Regionalnym Forum Ekonomicznym, na którym to dyskutowano wiele o nowych źródłach energii, w tym m.in. wodorze, jako tym źródle energii zielonej. Czy to także szansa do tego, aby województwo świętokrzyskie za sprawą industrii i centralnego klastra wodorowego stało się takim głównym miejscem w kraju?
Tak, no to bardzo ważny w ogóle projekt. Wiemy, jak ważne jest uniezależnienie energetyczne od zewnętrznych źródeł.
Czyli chcemy, aby u siebie mieć to pełne zabezpieczenie, dlatego też poszukiwanie różnych form pozyskania energii jest bardzo ważne. A mówiąc o wodorze i to mówimy też o tej ochronie właśnie środowiska, bo to jest energia no, bardzo czysta i bardzo ekonomicznie i z taką troską o środowisko naturalne realizowana. W centralnej tej Dolinie Wodorowej będą produkowane takie elektrolizery, które właśnie służą do przekształcania energii elektrycznej w wodór. I cieszę się, że takie właśnie działania będzie prowadziła firma tutaj znajdująca się na terenie województwa świętokrzyskiego. To będzie kopalnia Jaźwica, więc jesteśmy przygotowani, gotowi. Już niebawem rozpoczną się te działania i to jest bardzo ważne, żebyśmy właśnie korzystali z tych nowych źródeł energii. Autobusy już jeżdżą, ale myślę, że trzeba zachęcać do tego, aby z tego źródła korzystały też inne jednostki, żeby też przemysł był na to otwarty. Wczoraj też dyskutowaliśmy o tym, czy samorządy nie zechciałyby takich sieci u siebie organizować i może przyjdzie taki czas, kiedy nasze samorządy, które realizują tak dużo programów rządowych, dużo programów u siebie, korzystając ze środków rządowych z Polskiego Ładu, realizują, budują drogi, budują, termomodernizują szkoły, wspominane już czyste powietrze, promują też indywidualnych mieszkańców. Może też przyjdzie taki czas i będziemy też pewnie do tego dążyć. O tym też profesor z naszej Politechniki Świętokrzyskiej mówił, żeby właśnie samorządy zachęcać do tworzenia takiego typu instalacji.
Pani poseł, to teraz temat zmienimy, bo do województwa świętokrzyskiego trafiło spore wsparcie w ramach drugiej edycji rządowego programu odbudowy zabytków. W skali całego kraju to prawie 2 miliardy złotych. Nie obawia się pani zarzutów, że to kolejna część funduszu wyborczego Prawa i Sprawiedliwości, że te pieniądze trafiają do samorządów właśnie teraz?
No się chyba już do tego przyzwyczailiśmy. No, te samorządy wpływają właśnie teraz, ale też wpływają właściwie od 2015 roku. Co rusz to się najpierw się pojawił program 500+, program socjalny dla naszych mieszkańców, a później zaczęły się pojawiać programy Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg w 2019 roku i kolejne odsłony tego funduszu. On zmieniał swoje zapisy po to, aby trafić jak najbardziej do mieszkańców i w tej chwili już i przejścia dla pieszych realizujemy i obwodnice miast wojewódzkich i na drogach wojewódzkich, ale pojawiły się właśnie nowe programy Polski Ład, które dedykowane są samorządom. Tych ja już nawet nie jestem w stanie zliczyć, ile tych edycji było. Teraz ta edycja dotycząca zabytków to jest druga edycja tego typu. Dopiero co rozstrzygaliśmy program dla PGR-ów, też już kolejny program tego typu. Dla stref inwestycyjnych był program właśnie z Polskiego Ładu. Oczekujemy jeszcze na jeden, także pewnie będzie kolejny zarzut. Tak, oczekujemy i samorządy czekają na to, aby móc realizować zadania dla ludzi. I Prawo i Sprawiedliwość tak działa. My się tych zarzutów nie boimy, wiemy, że tyle pozostaje naszej opozycji krzyczeć, że się nie da, że rozdajemy pieniądze, rozdajemy pieniądze, dajemy pieniądze samorządom, które w bardzo dobry sposób je przekształcają w lepsze życie dla naszych obywateli. Dziś mówimy o zabytkach, które są bardzo istotne i które od wielu lat nie miały możliwości realizacji swoich obiektów, ponieważ tu dofinansowanie jest 98% ze strony rządu, więc 2% parafii czy gminy to jest naprawdę niewiele. I wiele takich inwestycji będzie realizowanych, chociażby piękny, zabytkowy kościół w Szerzawach.
To przechodząc już tak bezpośrednio do kwestii wyborczych, bo do tych wyborów coraz mniej czasu, już tylko 17 dni. Dziś nowy film wyborczy Prawa i Sprawiedliwości, w którym premier Mateusz Morawiecki mówi o linii zdrady Donalda Tuska i podziale na Polskę A, Polskę B. To wszystko w odniesieniu do planów obronnych byłego rządu.
Tak, no warto przypomnieć, że linia obrony dla Tuska to miała być na Wiśle i cała wschodnia część kraju miała być po prostu oddana dla Putina i tych, którzy może i Łukaszenki. Nie wiem, jak oni to sobie wyobrażali, ale na pewno na tych terenach byśmy mieli już dzisiaj wojnę, a gdyby Prawo i Sprawiedliwość w 2015 roku nie objęło władzy, to kto wie, w jakim położeniu bylibyśmy teraz. To my jako Prawo i Sprawiedliwość zdecydowanie zmieniliśmy tą doktrynę. To my zaczęliśmy budować, odbudowywać jednostki wojskowe zlikwidowane przez Donalda Tuska, przez jego rząd. A warto zaznaczyć, że większość z tych jednostek to były jednostki na wschodzie. To było raz, że trzeba było się bronić na Wiśle. Wszystko, co na wschodzie zlikwidowane, to my też zdecydowaliśmy o tym, że inwestujemy w przemysł obronny. Jeszcze przed wybuchem wojny ta 2% PKB na obronność, dla wojska była u nas zapisana w budżecie i było to realizowane. Byliśmy chwaleni jako jeden z nielicznych krajów członkowskich NATO, który do tego doszedł. A w tej chwili ustawa o obronie ojczyzny mówi, że nie tylko zwiększamy liczebnie wojsko, ale zakupujemy sprzęt, czego dowodem była ostatnio podpisana umowa, zatwierdzona umowa przez pana ministra Błaszczaka. 100 miliardów złotych to naprawdę nigdy takich umów nie było, nigdy takich pieniędzy nie wydawaliśmy na wojsko. A wiemy, że chcemy być bezpieczni, to musimy wydawać środki finansowe. No a Donald Tusk po prostu zdradził nasz kraj, no chciał oddać go, więc ta zdrada Tuska tu jest idealnie widoczna na tym polu, umawiając się z... I przypomnijmy, jak minister obrony narodowej mówił, że no cóż, no na obronę może trzeba wydawać pieniędzy, no ale jak nie ma, no to nie ma, no i nie da się wydać. A my robimy to inaczej.
Pani poseł, niestety czas naszej rozmowy minął. Bardzo dziękuję. Przypomnę, poseł Agata Wojtyszek, pełnomocnik Ostrowieckiego Okręgu Prawa i Sprawiedliwości, była dziś gościem rozmowy dnia w Radiu Kielce.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu, życzę miłego dnia.